Jeden z szesnastu Ekstra Quiz to jest trzecia para jednej ósmej drugiej edycji naszego quizu, para, w której rywalizują zawodnicy Wisły Kraków i Lechii Gdańsk, dlatego są z nami Dawid Szot i Jakub Arak. Panowie, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witam.
Witam bardzo serdecznie. Andrzej Strejlau, znakomity trener, były trener reprezentacji Legii, długo by opowiadać, a obecnie ekspert T V P Sport, powiedział przed restartem ligi po COVID dziewiętnaście, przygotowania powinny trwać tyle, ile trwała przerwa.
Świetnie, no.
Ja zapytam Was zatem, ile przygotowywaliście się do jeden z szesnastu Ekstra Quiz? Dawid.
No, akurat do jeden z szesnastu Ekstra Quiz to no prędzej, prędzej tam na boisku się przy-, przygotowywałem. Gdzieś tam trenowaliśmy, a, a do tego quizu, szczerze mówiąc, no wyjdzie w praniu. Wyjdzie w praniu, zobaczymy, jak się przygotowałem. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Jakub?
No moja jedyna forma przygotowań to było po prostu zapoznanie się z, z tym konkursem. Obejrzałem kilka odcinków z poprzedniej edycji, bo gdzieś mi to umknęło i, i nie miałem okazji oglądać. Wystąpiło w nich dwóch moich nawet kolegów z klasy, bo z Patrykiem Sokołowskim i Łukaszem Turzynieckim chodziliśmy w liceum do jednej klasy i no to jest moja forma przygotowania, także mniej więcej wiem, jak wygląda formuła tego.
No nieźle. <laughs> Jak tak dalej pójdzie, to <laughs> będzie dobrze.
No dobrze, to jeszcze takie jedno pytanie na rozgrzewkę sprawdzające, ono jest absolutnie niepunktowane. Dawid, czy wiesz, kto reprezentował w pierwszej edycji jeden z szesnastu Wisłę Kraków?
No, oglądałem akurat ten pojedynek. Był to, jeśli dobrze pamiętam, Rafał Boguski.
Tak. I do której rundy doszedł Ra- Rafał?
Do półfinału, jeśli się nie mylę.
I tam przegrał z kolegą z klasy Jakuba Araka, Łukaszem Turzynieckim, ale wcześniej ograł innego kolegę, Patryka Sokołowskiego. Proszę bardzo, jakie mamy tutaj koneksje dzisiaj w naszym meczu czy pojedynku jednej ósmej, a jeszcze wcześniej Mariusza Malca z Pogoni Szczecin.
Tak jest.
Tak, Mariusza Malca z Pogoni Szczecin ograł Rafał Boguski.
Ależ niesamowita sytuacja.
Nie szybko przypomnę zasady naszego quizu. Otóż będą to cztery serie pytań. Zawodnik drużyny, która jest wyżej w tabeli, w tym przypadku Jakub, wybierze sobie ścieżkę. Czy mają to być pytania z numerem jeden, czy mają to być pytania z numerem dwa. No i oczywiście pozostałe będą dla Dawida. Przy czym trzy pytania to są kategorie ułożone pytań przez dziennikarzy T V P Sport. Czwarte pytanie zada ekspert. Dzisiaj pytania eksperckie są od Sebastiana Mili i komentatora Jacka Laskowskiego. Jeśli po czterech seriach będzie remis, będą pytania dodatkowe. Tutaj trochę inna zasada działania, ale jeśli będzie potrzeba, to oczywiście do tego wrócimy. No dobrze, Jakub Arak siódme miejsce zajmuje wobec trzynastego Wisły Lechia Gdańsk. Ty, Kuba, wybierasz, czy chcesz pytania z numerem jeden w każdej kategorii, czy pytania z numerem dwa.
To poproszę pytanie z numerem dwa.
Dostaniesz pytania z numerem dwa. Warszawianin, rodowity, dwudziestopięciolatek. Pytanie numer dwa. Historia Ekstraklasy. Wymień nazwy wszystkich czterech klubów z Warszawy, które kiedykolwiek zagrały na najwyższym poziomie polskiej Ekstraklasie. Czas start.
Legia Warszawa, Polonia Warszawa, Gwardia Warszawa.
To mamy trzy i trzy sekundy do końca. Czas się skończył, odpowiadasz Polonez, nie Warszawianka.
Nie, zgaduję, Polonez Warszawa. O, Warszawianka.
Odległe czasy, bardzo odległe czasy.
Mhm.
Pierwszy, pierwszy błąd.
Nie mogę, nie mogę ci zaliczyć, Kuba, pytania, chociaż wydawało się, że jak dla rodowitego warszawiaka to akurat trafiłeś.
No nie wiedziałem, nie wiedziałem tego. No nie mam sprawy. Nie gniewam się.
Pytanie z historii Ekstraklasy.
No, rodowitym warszawiakiem nie jestem, ale, ale urodziłem się w Warszawie.
No właśnie, urodziłeś się w Warszawie, dokładnie. Pytanie z historii Ekstraklasy dla ciebie, Dawid.
Okej.
Wymień nazwy wszystkich trzech klubów z Poznania, które w sezonie dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć grały w Ekstraklasie. Czas start.
Mm, to to mógł być Warta Poznań. Mm,
Czas ucieka.
nie wiem, Lech, Po-, Lech Poznań, ale, e, Lech Poznań i był to...
Czas się skończył, musisz odpowiedzieć. Ten trzeci klub to
Nie wiem, niestety nie wiem.
Olimpia Poznań.
Akurat tu się nie udało.
Aha.
Też jest taki klub. Jeśli dobrze pamiętam, to Grzegorz Mielcarski tam miał okazję po-, pograć troszeczkę. Zresztą był taki głośny transfer. O, to zapytam. Ciekawe, czy wy takie rzeczy pam-, pamiętać to nie możecie, bo, bo was wtedy na świecie nie było, ale był taki głośny transfer, kiedy trzech piłkarzy, Bolesław Krzyżostaniak, Zastaw Bankowy, to był transfer na linii bodajże Olimpia Poznań, Sokół Miliarder Tychy czy, czy Pniewy, ja już nie pamiętam dokładnie, ale tam był wśród tych piłkarzy Andrzej Jaskot, Mirosław Szymkowiak i, i właśnie Grzegorz Mielcarski.
Mhm.
Taka to była historia, więc Olimpia Poznań. Dawid, panowie, zaczynacie bez punktów, czyli po pierwszej serii bez punktów. Teraz pierwszy będzie odpowiadał.
Wyrównany pojedynek.
Tak, na razie wyrównany pojedynek. Brawo, Dawid. Tak, no, czujemy się luźnie, tu jest taka luźna konwencja.
Będziemy walczyć dalej. No.
No,
Bieżący sezon, to jest kategoria druga. No i tutaj pierwszy odpowiada Dawid, a zatem biorę pytanie numer jeden. W którym klubie grają Stavros Vasilantonopoulos i Georgios Gioukomakis?
okej. Okay. Jest to Górnik Zabrze.
Zatrzymałem stoper w trakcie trzeciej sekundy. Oczywiście, że Górnik Zabrze. Dla ciebie plus. I pytanie dla, pytanie dla Jakuba.
Dziękuję bardzo.
W pierwszym meczu po przerwie spowodowanej koronawirusem jeden z piłkarzy Wisły Płock rozegrał trzysetne, a drugi dwusetne spotkanie w Ekstraklasie. O których piłkarzy chodzi?
Trzysetne rozegrał bodajże Jakub Rzeźniczak,
Zgadza się?
a dwusetne zgaduję Dominik Furman.
W dziesiątej sekundzie masz, chłopaku, szczęście, graj w totolotka. Jak zgadywałeś, to zgadłeś idealnie tak, Dominik Furman.
Tak, jedyny, który mi przychodzi, który już wiadomo trochę jest lat w lidze i tych meczów musiał nabić sporo.
No tak, bo tam pozostali. Dokładnie, dokładnie tak.
Dalej jedziemy z tym.
Panowie, no remis, jak powiedział Dawid po pierwszej kolejce, tak i po drugiej. Mamy starcie wyrównane. Runda trzecia to obcokrajowcy i teraz pierwszy będzie odpowiadał Jakub Arak. Kto jest najskuteczniejszym Brazylijczykiem w historii Ekstraklasy?
Edi Andradina, Pogoń Szczecin, Korona Kielce.
Po sześciu sekundach odpowiedziałeś, uzupełniając nawet do nazwy klubów. Ja dodam, że czterdzieści pięć goli w Ekstraklasie zdobył Edi Andradina. To jest prawidłowa odpowiedź. Jakub, dla ciebie punkt numer dwa.
Fenomenalnie.
I pytanie numer jeden dla Dawida z kategorii obcokrajowcy. W historii Ekstraklasy był tylko jeden król strzelców z Afryki. Jak się nazywał?
Mm, Prejuce Nakoulma? Nie. Nie był to Prejuce.
Nie był to Prejuce Nakoulma. To był Takesure Chinyama, piłkarz Legii Warszawa.
Mhm. Aha. Okej.
Teraz już zapamiętasz, tak?
Dobra.
Tak myślę, że teraz już zapamiętasz.
No teraz już oczywiście będę wiedział na przyszłość.
Po trzech kolejkach Jakub Arak, piłkarz Lechii Gdańsk, prowadzi dwa do jednego z Dawidem Szotem, zawodnikiem Wisły Kraków. No i teraz będzie pytanie eksperta. Pierwszy teraz będzie odpowiadał Dawid, ale ponieważ to Kuba decydował, którą ścieżkę pytania numer jeden czy numer dwa wybiera, to Dawid, wybierz, czy pytanie dla Kuby ma zadać Sebastian Mila czy Jacek Laskowski, ale pamiętaj, że tym samym ty dostaniesz pytanie od tego drugiego dżentelmena.
Okej, no to niech to będzie y, Jacek Laskowski dla Jakuba.
Dla, dla Jakuba. Dobrze, ale najpierw pytanie oczywiście dla Dawida. W związku z tym dla ciebie pytanie Sebastiana Mili.
Cześć Dawid. Mam do ciebie pytanie odnośnie legendy twojego klubu. A mianowicie chodzi mi o Jakuba Błaszczykowskiego. Ile mistrzostw Polski z Wisłą Kraków ma Kuba? Jedno, dwa czy trzy?
Mhm. Jakub Błaszczykowski mm, ma z Wisłą mistrzostw mm,
Czas się kończy.
dwa.
Będzie teraz ciężki temat.
Trzeba się będzie szefowi wytłumaczyć, Dawid. Jedno.
Mhm.
dwa tysiące cztery, dwa tysiące pięć.
Jedno? Jedno.
Tak, bo Kuba później wyemigrował do Borussii Dortmund.
Okej. Tak, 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 do Borussii.
Panowie, to oznacza, że znamy już zwycięzcę, bo Jakub ma dwa punkty. Zostaliśmy z jednym punktem dla Dawida, ale oczywiście jeszcze to pytanie od Jacka Laskowskiego dla Jakuba zadamy i sprawdzimy wiedzę zawodnika Lechii Gdańsk.
Cześć Kuba, bodajże siedem lat temu w pierwszy swój mecz w młodej Ekstraklasie zagrałeś w barwach Legii, wszedłeś na boisko w pięćdziesiątej piątej minucie, strzeliłeś dwie bramki i Legia wygrała ten mecz cztery do jednego. W drużynie przeciwnika dziesięć minut po tobie pojawił się na boisku wówczas młody, obecnie bardzo znany piłkarz. Bramki wtedy nie strzelił. Jak się nazywał?
Krzysztof Piątek.
Dobrze.
Oj, błyskawicznie, sekundę trwała odpowiedź. Tak, tak, to był Krzysztof Piątek, to spotkanie.
Tak, pamiętam, pamiętam ten mecz bardzo dobrze.
W Lubinie się odbyło to spotkanie, prawda?
Tak, tak, na bocznym boisku takim, kurczę, nie wiem jak się nazywa to boisko górnicze, oni chyba tak jakoś na to mówią.
To
Co jakiś czas rozmawiam o tym, co jakiś czas rozmawiam o tym meczu właśnie z Jarkiem Kubickim, tutaj moim kolegą z Lechii, wspominamy te czasy.
powiem szczerze, że ja nie wiem. Natomiast Dawid miał wtedy dwanaście lat, to był dwa tysiące trzynasty rok, tak? To dwanaście lat miałeś, Dawid.
No tak, tak, zgadza się, zgadza się.
To powiedz, co, co ty robiłeś w takim razie, mając dwanaście lat?
dwanaście.
Już trenowałeś w Progresie?
Tak, tak, tak. Y, mając dwanaście, no to już myślę, że, że byłem w progresie. Y, no i tam, tam trenowałem, tam się przygotowywałem, tam, tam się właśnie rozwijałem.
Zwycięzcą w tej parze, w parze Wisła Kraków, Lechia Gdańsk jest zawodnik drużyny z Nadmorza, zawodnik Lechii Gdańsk, aktualnego zdobywcy Pucharu i Superpucharu Polski, Jakub Arak. Jakub, gratuluję bardzo serdecznie. Przechodzisz do jednej czwartej.
Dziękuję ślicznie.
No i teraz, o, no powiem
Gratulacje ode mnie też.
Dzięki Dawid.
szczerze, Dawid, ja bardzo nisko chylę czoła, bo i był luz, kiedy było trzeba, i odpowiedziałeś też na, na pytanie, które wcale nie było takie proste. Byłeś blisko dobrej odpowiedzi już w pierwszej kolejce, kiedy były trzy kluby z Poznania, a teraz zachowałeś się jak na młodego człowieka, powiem szczerze, savoir vivre na poziomie top level.
Fenomenalnie.
Bez pytania, od razu gratulacje dla Jakuba. No, nic tylko się chwalić takimi zawodnikami.
No tam. E, no, zwyciężył, zasłużył, także no, szacunek się należy, także powodzenia tam dalej, w dalszych rundach.
Wiesz.
Dzięki wielkie Dawid. Trzymam kciuki za jak najwięcej minut w tym sezonie i w następnych, także walcz, pracuj, trzymam, trzymam mocno kciuki.
No właśnie, panowie, jak to z, jak to z tymi minutami jest jeszcze, tak powiedzcie na szybko, bo, bo jeśli ja dobrze pamiętam, to dwa mecze, mm, Dawid, w tym sezonie chyba, tak?
Bardzo. Tak jest, w tym sezonie dwa i w, we wcześniejszym też dwa.
W poprzednim dwa. No, masz dziewiętnaście lat, masz jeszcze czas na taki start, natomiast
Tak jest. No, powoli, powoli, krok po kroku do celu.
tak jest. Jakub, Ty zagrałeś w sześciu meczach w tym sezonie. Jedno spotkanie odbyło się pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku na stadionie Wisły w Krakowie. I wtedy dwóch zawodników Lechii wpisało się w protokół chyba, jeśli dobrze pamiętam. Jeden to był Flavio Paixão, bramka, a drugi to był ten, który dostał żółtą kartkę. Przypomnisz?
To byłem ja, tak. To byłem ja, pamiętam, pamiętam.
A pamiętacie, no nie pamiętacie, byliście na, na meczu. Kto to spotkanie, jeśli chodzi o ekspertów Telewizji Polskiej, eksperta, nie, nie komentatora, eksperta, komentował? Pewnie nie, bo nie oglądacie.
Ja myślę, że pan Andrzej Strejlau.
Tak, pan Andrzej Strejlau. Ja miałem przyjemność to spotkanie komentować z panem Andrzejem Strejlauem, dlatego też dużo z tego meczu, bardzo dużo z tego meczu pamiętam.
Mhm.
Świetnie, no.
No dobrze, naprawdę do, dobra walka, wygrana trzy do jednego Jakuba Araka. I panowie, jeszcze tak z przymrużeniem oka na koniec zapytam do Dawida, do, do Krakowa pytanie. Myślisz, że a inaczej, czy koledzy już troszeczkę z nazwiska żartowali, mówiąc na przykład o świętowaniu mistrza Polski, czy, czy nie?
No, troszeczkę, no koledzy, jak miałem te pierwsze treningi z, właśnie z pierwszą drużyną, gdzieś wchodziłem do zespołu, no to mówili, że już mam od razu na wstępie dobre wejście do szatni właśnie z tym, tym nazwiskiem. Także gdzieś tam wiadomo, wiadomo gdzieś tam w takim właśnie humorystycznym, ale pozytywnym sensie się wypowiadali właśnie.
Wiesz, to moż, można by też, można by to też tak odwrócić troszeczkę, jak szot to strzał, prawda? W związku z czym też można powiedzieć, że, że takie piłkarskie masz, masz nazwisko.
A no to oczywiście, oczywiście. Pewnie, pewnie.
Dobra walka, a jeszcze dla widzów T V P Sport ode mnie taka informacja. Dwaj panowie, którzy koncentrują się na graniu w piłkę, bo no mam książkę telefoniczną w telefonie u siebie dotyczącą Ekstraklasy. Popisałem, podzwoniłem. Nic na was nie można znaleźć, panowie. Tacy jesteście skoncentrowani na futbolu. A pytałem w Chorzowie o Jakuba, w Warszawie pytałem, pytałem w Gdańsku też o ciebie, Jakub. O Dawida też pytałem i, i jak już kierownik drużyny niczego nie ma, to znaczy, że chyba naprawdę jest koncentracja na futbolu.
Tak jest, tylko i wyłącznie.
Panowie, powodzenia na boisku.
Oby nieposzlakowana opinia, oby tak zostało.
Dziękuję, dobre odpowiedzi.
Tak, no Jakub, do tego masz jeszcze teraz opinię wygranego w pierwszej rundzie.
No, dokładnie.
Przypomnijmy, że Lechia Gdańsk nie uczestniczyła w pierwszej edycji jeden z szesnastu Ekstra Quiz, dlatego no, zaczynasz dobrze, zaczynasz dobrze po, po tym, jak nie było Lechii w pierwszej edycji. Panowie, jeszcze raz bardzo dziękuję, powodzenia na boisku i myślę, że niebawem do zobaczenia na stadionie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.